Shiva Shambhu znajduje się właśnie na terenie kompleksu utworzonego przez firmę Hilltake, gdzie znajduje się drugi pod kątem wielkości posąg pana Śiwy na świecie, który też jest piątym największym posągiem w ogóle hinduistycznym. Obecnie posąg znajduje się tuż za mną. Jego nazwa to Kailashnath Mahadev. Kailashnath, czyli Pan Góry Kailash, Pan Góry Kailasha. To jest góra w Himalajach, którą uważa się za siedzibę pana Śiwy. Mahadev, Maha, wielki, Dev, Deva, Bóg. Czyli Pan Góry Kailash, wielki Bóg. Zazwyczaj ten termin Mahadev używa się tylko do Śiwy, więc jeżeli ktoś mówi wielki Bóg, Mahadev, to wiadomo, że chodzi konkretnie o pana Śiwę. Patrząc od dołu, mamy całkiem niezłą panoramę. Na dole oczywiście sklepiki z pamiątkami, natomiast tutaj już jest właściwy kompleks. Tutaj po jednej ze stron widzimy Ganisie, tutaj mówią Ganesa. Jeden z synów Śiwy, utożsamiany z mądrością. Z mądrością, ale także z pomyślnością. Natomiast patrząc tutaj mamy dwanaście lingamów, albo inaczej dwanaście ling. Linga, lingam, czasami mówi się Shiva lingam. Składa się z dwóch elementów. Ten na górze tutaj to jest linga, element męski, a tutaj na dole joni, element żeński. Razem tworzą połączenie i dają, yy, dają trzecią energię, energię boską, czyli mamy energię męską, żeńską i w połączeniu energię boską. I takich lingamów tutaj jest kilkanaście. Prowadzą one do takiej małej świątynki, która jest tuż przed właściwym posągiem. Jeżeli chodzi o sam posąg, to ma on czterdzieści cztery metry i jest zbudowany ze stalu, betonu, cynku i miedzi, z takiej mieszaniny. Co ciekawe, sama firma, ona zajmuje się produkcją y, takich rzeczy jak na przykład pojemniki na wodę, tego typu elementy. Y, więc no taki Taki projekt to z jednej strony jest reklama dla takiej firmy, która to zrobiła, ale z drugiej strony jest to też bardzo ważny element dla lokalnej społeczności i lokalnych wiosek, które dzięki temu mogły się rozwijać i też mogła się rozwijać w tym regionie turystyka religijna, nie tylko z Nepalu, ale też z zagranicy. Jeżeli przyjrzymy się, co jest ofiarowane Śiwie, zobaczymy tutaj resztki mleka, możliwe, że także wody, ziarna ryżu, liście, kwiaty, a także barwnik. Ogólnie mówi się, że jeżeli chodzi o podarunki, prezenty dla Śiwy, ofiarowanie mu, to jest on jednym z najmniej wybrednych bóstw i przyjmie każdą ofiarę, wliczając to zwykłą, czystą wodę. Przyjrzyjmy się teraz atrybutom Śiwy. No więc w ręce dzierży trójząb. Trójząb, czyli trisiula. Z jednej strony oznacza on trzy aspekty istnienia wszechświata, jego powstanie, podtrzymywanie, a później zniszczenie. Z drugiej strony oznacza on trzy światy, górny, dolny i środkowy, oraz to, że Śiwa ma władzę w każdym z tych trzech światów. Może to też oznaczać trzy guny, czyli gunę boską, neutralną i demoniczną, a także czasem trzy, trzy pierwiastki, męski, żeński i boski. Dodatkowo do Trisiuli często przyczepiony jest damaru. Tutaj akurat jest niżej. Bębenek damaru służy Śiwie do wygrywania rytmu. Z jednej strony dlatego, że Śiwa jest Natarają, Nataraja, czyli król tańca, ale także postrzega się to jako nadający rytm wszechświatowi, nadający rytm cyklom wszechświata, nadający rytm krążeniu na przykład planet, porom, porom roku, różnym takim cyklicznym zjawiskom. Mówi się też, że jeżeli tańczymy z Śiwą, Śiwa wygrywa rytm na bębnie Damaru, kosmiczny rytm. Jeżeli tańczymy z Śiwą, to znaczy, że akceptujemy wszystko to, co nas spotyka, zarówno dobre, jak i złe.
Dalej, jeżeli spojrzymy na włosy Śiwy, to z jednej strony mamy księżyc, ale też mamy taki rodzaj koka i ten kok, tam z czubka tego koka mówi się, że wypływa rzeka Ganga, którą uważa się za drugą żonę Śiwy. Biżuteria Śiwy to węże. Tutaj ten największy to jest prawdopodobnie wąż Wasuki. Mamy też mniejsze węże. Z jednej strony te węże oznaczają zmysły. Jeżeli nasz umysł jest spokojny, to wszelkie dążenia, ciągotki zmysłów są dla nas neutralne. Nie ulegamy pokusom. Twarz Śiwy jest spokojna, pogrążona w spokoju, w medytacji, jakby nie przejmuje się tymi wężami. Z drugiej strony otwarty taki kołnierz kobry symbolizuje boską protekcję. W tym przypadku protekcję Śiwy. Śiwa ma też na sobie girlandę z rudrakszy. Rudra, rudraksza, rudra, aksza, oko rudry. Dosłownie oko tego, który ma donośny głos. Rudra to wedyjskie imię Śiwy. Tutaj na posągu nie widać, ale ciało Śiwy jest pokryte popiołem. Oznacza to, że jest panem życia i śmierci. Dodatkowo, akurat na tym posągu, ten otwarty gest to jest gest błogosławieństwa. Śiwa błogosławi wszystkim. Jest łaskawy dla wszystkich czujących istot. Samo imię Śiwa oznacza właśnie łaskawy. Kolejny element to jest zwierzęca skóra. Na niektórych wizerunkach to jest skóra słonia, na innych to jest skóra tygrysa. W każdym razie zwierzęca. I ta skóra jest symbolem triumfu umysłu nad instynktami, nad pokusami. Umysł jest spokojny, umysł jest szczęśliwy i dzięki temu różne emocje, różne atawizmy nie mają nad nim władzy. Tutaj mamy Nandiego. Nandi to byk, który jest boskim wierzchowcem Śiwy. Śiwa dosiada byka. Jedna z legend mówi, że Nandi był kiedyś wielkim wielbicielem Śiwy, którego później Śiwa usynowił i przyjął on właśnie formę takiego, takiego stworzenia, takiego byczka. Nandiego uważa się także za opiekuna góry Kailash, która jest oficjalną siedzibą pana Śiwy. Jeżeli ktoś się pomodli, może uderzyć tutaj w dzwon. Natomiast tutaj mamy już sam posąg, który jest bardzo, bardzo duży.
Tutaj mamy rodzinę pana Śiwy, czyli jest Ganesha, jest Parvati i jest Kartikeya. Z boku jest także wierzchowiec Ganesi, czyli mysz albo szczur. Ganesha jest związany z pomyślnością i z mądrością. Parvati jest opiekuńczą boginią matką, natomiast Kartikeya ze względu na wojowniczy charakter symbolizuje walkę z własnymi słabościami. Tutaj warto zauważyć, że każdy z członków rodziny jest różny. Jak spojrzymy na Śiwę, on raczej nie gustuje w jakichś takich wyszukanych ozdobach, wystarczą mu skóry i rudraksza. Ale Parvati lubi biżuterię i drogie suknie. Parvati dosiada lwa, a lew jest naturalnym wrogiem Nandiego, czyli byka. Dodatkowo Ganesha ma głowę słonia. Słoń również niespecjalnie lubi się z lwem. Natomiast Kartikeya dosiada pawia, który znowu nie będzie przepadał za lwem. Czyli jak widać, każdy z członków rodziny Śiwy ma nieco inny charakter. Te aspekty, elementy, atrybuty często są sprzeczne, ale mimo wszystko oni się dogadują, dlatego, bo nawzajem się szanują i szanują odmienności, które mają. Żadne nie nakazuje drugiemu, żeby stało się kimś innym, tylko po prostu akceptują się wzajemnie i kochają.
I to już wszystko na dzisiaj. Życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia następnym razem. Om Namah Shivaya.